Dzień dobry. Po zestawie, który ostatnio prezentowałem, Westman Prophecy, przyszedł y, czas na kolejny zestawik y, od Westmana, WestMan Countryman, y, w pakiecie woda po goleniu i mydło do golenia. Mydło jest miękkiej konsystencji. Tak to wygląda po otworzeniu pudełeczka, w którym się znajduje. Zapach równie obłędny jak poprzednik, czyli Profesji, ponieważ trochę czasu zajmuje ukręcenie piany z tego mydła. Już zacząłem kręcić ciut wcześniej. Mydło to potrzebuje po prostu więcej wody, żeby fajną pianę ukręcić. Pędzel Jadzi Smoking, syntetyk, tygielek Gotola Smile. I takim oto zestawem dzisiaj o siódmej rano będę się golił. Zestaw taki jest dostępny w sklepie stando shop kropka p l, jak i inne pozostałe, pozostałe zestawy z firmy Westman. Westman jest to firma portugalska. Wszystkie wody, mydła mają fajne, trwałe zapachy. Olejki firma Westman, olejki zapachowe biorą z Francji. A wiadomo, Francja słynie z najbardziej trwałych zapachów w świecie perfumerii. Pędzel nabity, troszeczkę jeszcze zostało. Nie specjalnie dużo tego mydła do tygielka nie kładłem, gdyż nie ma takiej potrzeby. Taki oto sprzęcik, również firmy Stando, która wyrabia świetne maszynki znane nie tylko w Polsce, również w całej Europie. Maszynka Perun, trzyczęściowa, waga dziewięćdziesiąt osiem gram, świetne moletowanie, spiralna rączka. Wzór maszynka wzorowana na ma-, maszynce L K z lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku. Polska nasza maszynka. W środku Jakby, jakżeby inaczej, Persona Platinum, którą uważam za jedną z lepszych na rynku dostępnych w tej chwili żyletek. Zaraz przed goleniem już <laughs> umyłem tym razem biały jeleń. Biały jeleń plus ciepła woda, żeby zmiękczyć zarost. Teraz jedynie mogę przed goleniem ten zarost zmoczyć. Już nie muszę go myć. Zarost dwudniowy. Opis zapachowy wody po goleniu zamieszczę pod filmem. Będziecie sobie mogli Państwo doczytać. A opis zapachowy mydła jest identyczny jak wody po goleniu. I to jest ta sama linia zapachowa. WestMan Countryman. Akurat ta linia Countryman powstała we współpracy z polską właśnie firmą Stando. Polska firma i Westman w korporacji. W odróżnieniu od mydła Profesji, mydło Countryman jest na bazie tallow, czyli łoju zwierzęcego.
Mydło Profesji średnio mi podeszło. To już mydło nasze polskie Bullman, którym się goliłem, również będące na bazie łoju wołowego, ma dużo lepszy poślizg od mydła Westman Prophecy. Ale to jest tylko jedno moje prywatne zdanie, kto inny może mieć inne odczucie. W każdym razie mydło Countryman, którym się w tej chwili golę przed Państwem, na bazie łoju zwierzęcego, ma super poślizg. No i ta maszynka Perun polskiej firmy Stando nie wymaga żadnych rekomendacji. Goli świetnie, sam raz na codzienne poranne golenie. Maszynka średnio łagodna, jest super do codziennego golenia. Niekoniecznie porannego, bo może część z Państwa goli się wieczorem, ja jednak preferuję poranne golenie siódma, ósma rano, ewentualnie przed południem. Wtedy czuję się odświeżony na cały dzień, ogolony. Jest fajnie, bardzo fajnie, bardzo odświeżająco. Dobry nastrój na cały dzień. Warto mieć jeszcze jakąś fajną, oryginalną wodę toaletową. Ja ostatnio kupiłem Pradę sobie. Woda toaletowa Prada męska. Dzisiaj nie mam jej tutaj przy sobie, może w kolejnym odcinku pokażę. Naprawdę bardzo fajny, taki odświeżający, mydłowy zapach. Ogólnie wody toaletowe długo trzymają zapachy.
Wody perfumowane męskie. Wiadomo, trochę trzeba za to zapłacić, ale za luksus się płaci. Chociażby ta maszynka luksusowa ze stali nierdzewnej, satyna. Troszeczkę na nią Państwo wydacie pieniążków. Ale możecie Państwo taką maszynką golić się sto lat i jeden dzień dłużej. Zmieniacie tylko żyletki i golicie się. I pamiętajcie Państwo, golenie się maszynką na żyletki to nie jest żaden rytuał. To zwykła, codzienna męska czynność higieniczna. I tyle. Tak ja to odbieram. Można pewnie się bawić, peplać się w łazience, delektować tam godzinami, ale po co? Każdy, każdemu z nas, normalnemu facetowi, zależy na czasie, żeby się fajnie, sprawnie, gładko golić. Nie jesteśmy sami w domu, inni domownicy, prawda, również chcą skorzystać z łazienki według swoich potrzeb. Miejmy to również panowie na uwadze. Nasze panie potrafią być wyrozumiałe. Moja żona jest bardzo wyrozumiałą kobietą, ale wszystko ma oczywiście swoje granice. Wiadomo, jak to w życiu. Trzeba iść na kompromis, na ugodę. Także moim zdaniem nazywanie tego rytuałem to jest gruba przesada. Jacyś maniacy goleniowi to tak nazwali. Dla mnie to jest po prostu zwykła czynność, którą wykonuję praktycznie codziennie, żeby ładnie wyglądać. Robię to wyłącznie dla siebie.
Bo już jestem w takim wieku, proszę Państwa, że nie muszę się nikomu podobać. Oczywiście <laughs> żonie. <laughs> Wiadomo. I to wisi już kalafiorem, jak to mówią <laughs> znawcy tematu, co będą sądzić inni. Ale golę się dla siebie przede wszystkim, dla swojego lepszego samopoczucia, wyglądu, komfortu. Kiedyś, jak byłem młody, nosiłem brodę. Też mi było dobrze z tym. Ile razy za plecami wtedy słyszałem komentarze różne dziwnych ludzi. Ogol się, jak wyglądasz, te sprawy. Proszę Państwa, nie sugerujmy się yy, opiniami innych ludzi. Ludzie są płytcy. Nieraz potrafią na złość coś człowiekowi powiedzieć, a niepotrzebnie się denerwować. Róbmy swoje. I proszę Państwa, zawsze trzeba być w życiu, starać się przynajmniej być optymistą. Żyletka Persona Platinum w połączeniu z maszynką Perun fajnie, gładko, bezproblemowo goli. Maszynkę również dostaniecie w sklepie stando shop kropka p l. Chyba ostatnia sztuka. Już jeżeli macie Państwo zamiar kupić taką maszynkę, w Stando Shopie dostaniecie. Gdzieś widziałem również w necie, nie wiem czy na faceterii, ale jak już powiedziałem, stal nierdzewna maszynka na sto dwieście lat golenia. Maszynkę czuć na twarzy, fajnie, delikatnie masuje naszą twarz w czasie golenia.
Żeby się świetnie dogolić. Wcale nie potrzeba jakichś super mega y, agresywnych maszynek typu Miele R czterdzieści jeden. Przynajmniej w moim przypadku dogolę się chociażby taką maszynką jak Perun. No i gitarka. Zimna woda na zakończenie golenia. Wody Countryman i ta druga Prophecy mają takie w sobie składniki, różne olejki, także nawilżają świetnie twarz. Po goleniu nie jest konieczne stosowanie po użyciu chociażby wody Countryman czy poprzedniej, którym prezentowałem Prophecy, balsamu. Nie ma potrzeby, jeszcze wstrząsnę dokładnie, <clears throat> żeby te wszystkie składniczki się doskonale wymieszały. Wygodny dozownik, który skutecznie utrudnia wydostanie się większej ilości wody na w czasie aplikacji na rękę, ponieważ o, po kropelce, po kropelce i dużo nie ubywa w butelce, ale na twarz idzie super.
Świetny, odświeżający zapach. Jak to się nazywa? Zawsze zapomnę nazwę. Westman, oczywiście firma Westman. Countryman. Polecam. Człowiek tyle tych wód wszystkiego ma, że później to się wszystko miesza. Oczywiście Westman. Dobra firma, dobre wyroby, dobre wyroby robią, produkują znaczy się, bo robić to można oczywiście co innego. <clears throat> Golicie chociażby. Także dobre, fajne wyroby znane już na rynku w świecie tradycyjnego golenia. Jeżeli macie Państwo możliwość, luknijcie do sklepu stando shop kropka p l. W innych sklepach, szczerze powiedziawszy, a przeglądałem internet, nie znalazłem o dziwo wyrobów Westmana. Wszelkie inne były baristery, hosery i te inne. Ale Westmana nigdzie nie widziałem oprócz sklepu Stando Shop, także jeżeli macie Państwo ochotę zakupić prezentowane przeze mnie produkty, zapraszam do wspomnianego sklepu. Tam bez problemu je nabędziecie. Dziękuję za obejrzenie filmu. Jestem świetnie, gładko ogolony, pachnąco, odświeżony. Życzę wszystkim również udanych, fajnych goleń, niekoniecznie porannych, południowych lub też wieczornych, w zależności o której godzinie ktoś się goli. I do zobaczenia.